Cześć! Z filmu tego dowiesz się, w jaki sposób pobrać dane zawarte w PKK, bądź też zablokować PKK i pobrać te dane dla kursantów, których masz już wcześniej zarejestrowanych w BizPrawko. Żeby to zrobić, oczywiście najpierw musimy wybrać odpowiedniego kursanta z listy kursantów. Następnie w tabelce, która znajduje się po prawej stronie, musimy wpisać numer PKK kursanta oraz jego PESEL. Teraz wystarczy kliknąć Pobierz PKK. Jak widać, wszystkie dane zawarte w PKK zostały pobrane do BizPrawka. Tą czynność możemy wykonać zarówno dla nowych kursantów, jak i dla tych, których wcześniej PKK pobraliśmy sobie w portalu OSK. Nie musimy wtedy zwracać tych danych w portalu OSK. Wystarczy, że pobierzemy jeszcze raz PKK do BizPrawka. Dziękuję.